Motoserce to nie tylko coroczny zlot miłośników motocykli, ale przede wszystkim wielkie święto solidarności, otwartości i wspólnej troski o drugiego człowieka. Organizowane pod hasłem Motocykliści dzieciom wydarzenie przyciągnęło tłumy mieszkańców i gości z całego regionu, a teren Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka na cały dzień zamienił się w tętniące życiem centrum rodzinnej rozrywki i integracji. Motocykliści, którzy od lat są trzonem tej akcji, zjawili się licznie i jak zawsze imponująco. Ich maszyny nie tylko robiły ogromne wrażenie, ale też stały się główną atrakcją dla pasjonatów motoryzacji i ciekawskich dzieci. Każdy mógł podejść, porozmawiać, dotknąć i poczuć atmosferę prawdziwej motocyklowej przygody. Kulminacyjnym punktem dnia była parada motocykli, która w widowiskowy sposób przejechała ulicami Świętochłowic. Setki ryczących silników stworzyły atmosferę, której nie sposób porównać z żadnym innym wydarzeniem w mieście. Dodatkowo organizatorzy zadbali o to, by najmłodsi również czuli się wyjątkowo. Dzieci mogły skorzystać z malowania twarzy, co pozwalało im zamienić się na przykład w swych ulubionych bohaterów. Kolorowe warkoczyki i kreatywne fryzury przyciągały zarówno dziewczynki, jak i chłopców, a liczne konkursy i zabawy z animatorami nie pozwalały się nudzić ani przez chwilę. Warto podkreślić, że Motosercu towarzyszyła także akcja krwiodawstwa, dzięki której wielu uczestników miało okazję oddać krew i realnie pomóc potrzebującym. Można było się również zarejestrować w bazie dawców szpiku. Wydarzenie nie odbyłoby się bez wsparcia licznych sponsorów, partnerów i wolontariuszy, którzy z ogromnym zaangażowaniem pracowali nad tym, by ten dzień był nie tylko dobrze zorganizowany, ale przede wszystkim pełen pozytywnej energii. Motoserce w Świętochłowicach to przykład na to, jak pasja, w tym przypadku miłość do motocykli, może stać się siłą napędową dla dobra wspólnego i źródłem radości dla całych rodzin.